Na stoisku Oppo znaleźliśmy jednego z najładniejszych smartfonów tegorocznego M W C. Model R siedem S, wykonany bardzo fajnie, trochę taka stylistyka może jak Huawei, ale bardziej zaokrąglona, zaokrąglone krawędzie. Wszystko wykonane z aluminium, krawędzie tutaj szlifowane diamentowym ostrzem, wygląda to bardzo stylowo, bardzo ładnie. Dyskretnie wkomponowany aparat, wstawki z plastiku u góry na dole, które mają usprawnić łączność, szkło lekko wypukłe dwa przecinek pięć D. Wyświetlacz ma, e, przekątną pięć i pół cala i prezentuje się naprawdę fajnie. To jest prawdopodobnie AMOLED, tutaj nie mamy w specyfikacji nic napisane. To wszystko napędza Snapdragon sześćset piętnaście z trzema gigabajtami RAMu i nakładka graficzna ColorOS. To jest bardzo mocno zmodyfikowany Android, e, przez, przez Oppo. Tak, on jest oparty niestety na Androidzie pięć jeden jeden jeden, e, cztery gigabajty, powiedziałem trzy gigabajty, cztery gigabajty RAMu i trzydzieści dwa gigabajty pamięci wewnętrznej. Nakładka jest spolszczona, bo Oppo od pewnego czasu jest obecny na polskim rynku, angażują społeczność, tutaj, e, swego czasu wybierali ambasadorów marki, e, więc wszystkie funkcje poszczególne są ładnie tutaj załatwione, spolszczone i dopracowane. Nie widzę tutaj jakichś większych odchyleń od, e, normy. No i sama oczywiście nakładka. Tutaj zwróciliśmy uwagę na to, że wygląda bardzo fajnie, stylowo, przyjemnie. Ma jakieś tam oczywiście dodatkowe funkcje, jakieś efekty, motywy, takie troszkę no rzeczy, które, które nie są niezbędne do życia, ale działa szybko, sprawnie i robi przyjemne wrażenie. Także w przypadku chińskich smartfonów dokonuje się niesamowity postęp i warto obserwować innych producentów niż tylko Huawei, bo widać chociażby po takim Oppo, że naprawdę te telefony zaczynają wyglądać rewelacyjnie i gigantom rynku, jak Samsungowi, L G, Sony, będzie coraz trudniej rywalizować z nimi, bo oni sprzedają te smartfony z minimalną wręcz marżą, czy nawet mogą sobie pozwolić na redukcję tych kosztów produkcji. I to wychodzi, to widać właśnie po takich telefonach jak Oppo. Przed nami jest MateBook, czyli ich pierwszy właściwie komputer klasy jakby P C, hybryda, napędzana procesorem Intel Core